Dzień dobry, witam serdecznie, Jasiek z tej strony, Classic Doom Mod, epizod pierwszy, czyli w sumie cały Classic Doom Mod się opiera na epizodzie pierwszym. Mapka czwarta, Command Control. Ja już się witałem, że jestem Jasiek. No i w sumie zapraszam was na kolejny odcinek z Dooma. Ty durny impie, spadaj mi stąd. Hole w pysk żeś wyrwał. I kolejny w czachę. Już? Tak, już koniec? I o czym opowiem w tym odcinku, bo mówiłem, że to będzie niespodzianka i to będzie poniekąd niespodzianka, ponieważ w tym odcinku porozmawiamy na temat moich nadziei co do Dooma 4. Powiem szczerze, zostawiam sobie tak jeszcze raz na, że tak powiem, na trzeźwo i takim spokojnym okiem, jak już te emocje opadły, jeżeli chodzi o targi E3, obejrzałem sobie gameplaye z Dooma 4 i powiem wam szczerze, no zapowiada się naprawdę zacnie, zapowiada się naprawdę zacna gra, która naprawdę będzie miała pierdolnięcie naprawdę jak Wolfenstein The New Order. O, mamy Chainguna. O kurde, jest moc. Chociaż, czy ja wiem, czy taka moc? Trochę taka, tak trochę zawiało nudą, jeżeli chodzi o tego Chainguna, no ale no cóż, no bywa. Dobra, tutaj tych rozwalimy, zaraz powiem, co ja sądzę na temat Dooma 4. Powiem wam tak, naprawdę jest na co czekać, jeżeli tak to będzie ogólnie wyglądać. Prezentuje się naprawdę zacnie. Najbardziej mi się podobała akcja z piłą motorową, która naprawdę zniszczyła mi dosłownie mózg od środka. To było naprawdę coś pięknego. W szczególności to, że mogą być, że tak powiem, specjalne zabójstwa tą piłą. He! Nie zdążyłeś, gościu, uciec. Jedynie jakie mam spostrzeżenia co do Dooma 4, to żeby to nie była taka typowa napierdalanka, taka typowa strzelanka. Nie chciałbym tego po prostu. Chciałem, żeby to był taki typowy old school. I miejmy nadzieję, że tak będzie. To takie same spostrzeżenia miałem co do Wolfensteina The New Order przed premierą. I naprawdę drastycznie się myliłem co do tej gry, bo naprawdę gra to było coś pięknego.
Jedyne, co mnie bolało, jeżeli chodzi o Wolfensteina, taki lekki spoiler. No i co strzelasz? No ta końcówka. Końcówka naprawdę aż się prosiła o kontynuację, no. Nie wiadomo, czy wyjdzie jakiś The New Order 2. Grałem w Old Blooda, naprawdę też świetna gra. Jeżeli to będzie w tym samym stylu, to będzie naprawdę coś zajebistego. Naprawdę. Dobra, tutaj nic nie ma. A szkoda. Myślałem, że coś tu będzie. W ogóle mam niebieską kartę, tak? W sumie zdałoby się tutaj iść. Tak kurde, błądzę, błądzę, błądzę i... O ty ruski śmieciu. Dobra, idziemy tutaj. No i co się teleportujesz? Wow, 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 wow. Nie ma mnie tu. Ha! No patrzcie, jaki cwaniak, kurde, trafił mnie. No co za bydlak. Gnojek mały. Czereśniak. Frajer, cwel, kundel. O, Pinki! Pinky Demon. Który w sumie, powiem wam szczerze, że słabo wyglądał w tym Doomie. Mogli coś zrobić na wzór właśnie Pinkiego ze starego Dooma, no ale no nie powiem, fajnie to wygląda, tylko że to już takie wygląda jak taka świnia, która wpadła pod tramwaj. Zaś Pinki? Nie, Jiria. Ty straciłeś mózg, człowieku. Dziękuję. Mogę panu pogratulować stracenia mózgu. Dziękuję. I zaś Pinki, wypadł mi stąd. Polski pies. Ja tu byłem, nie? No bo stąd wyszedłem, dobra. Czekaj, się teraz kieruję w tamtą stronę, bo w sumie to już nimo nic. Tego można byłoby tu iść. No i co? I co? Opadło wieko, nie? Dobra, nowy klucz, fajnie. Wow, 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 ty, synu! Synu! Synu, ja ci dobrze radzę, synu. Ja psa odprowadzę. Co ja w ogóle zaśpiewałem, to ja nie wiem. Tutaj coś jest. Chuj do dupy, nie ma nic. No. Taki chuj.
No już, tak, już raz. Dobra, leży. O, dwóch naraz, jak ładnie ich załatwiłem. Dobra. Już sobie można iść tutaj. Diesel Wajcha. Dziękuję. Okej. I kolejna mapka. Phobos tak więc, no powiem wam szczerze, no jest na to czekać, jeżeli chodzi o Dooma 4. To tak jak mówię, żeby to nie był po prostu taki typowy shooter, jakich jest od zajebania tutaj na naszym rynku. O, health, który nie działa. Jak szkoda. Dzień dobry. No Jezu. No. He. Surprise. No jaki cwaniak, kurde, nie? No. Dobra, jak się bawić, to się bawić. Też w sumie ten chain gun to mi się na później przyda. Jak będę walczył z Baron of Hell, to na tamtych czereśniaków mi się przyda. Tylko kurde, dlaczego mi dźwięku nie odtwarza z modyfikacji, cholera. God damn it, son. W tamtym odcinku też miałem z tym problemy. Nie wiem, coś tam teraz leci. No ale wiadomo, no teraz te pierwsze serie na moim kanale po takiej długiej przerwie naprawdę to będą takie typowe eksperymenty. Bo jeszcze nie dość, że ciężko jest mi się w ogóle przyzwyczaić, żeby mówić znowu do siebie. Okej, ładnie. Wow! O, żeś mnie wystraszył. No ty... Ja pierdzielę. Uff. Wow, wow, wow. A to cholera, kurde, z tego Pinky Demona, no. He. Mózg rozjebany, mózg rozjebany. Czacha ciężka, ale jest gitara. Kocham ten stan. Kiedy rozwalę zombiakowi czaszkę. Yo. Na stulejarskim rejonie nie jest kolorowo. Czasem zapina się Kejna i bywa chilloutowo. <laughs> Pozdrawiam serdecznie Kejna z tego miejsca. Serdeczna stuleja dla ciebie. Typowy stulejarz. Wow, dzień dobry. Patrzcie, jaki unik. O kurde. No i co ci to da? Dziękuję bardzo. A jeszcze tutaj, kurde, no, no, no. Patrzcie, jakie cwaniaki.
Call lift, call lift. Ej, ej. Wow! Ale mi tu wyszli. Wypad. Wypad, dziękuję. O kurde. Au. Dobra, zrobimy quick save'a. Coś tu... Słyszałem właśnie, dobrze słyszałem, że tu... Pieprzony im. Wypad. Coś jeszcze? Mam nadzieję, że nie. Dzień dobry, coś tu jest w ogóle? Coś mogę kliknąć? Nic, nic nie mogę kliknąć, cholera. Frajerzy. Ale dobra, sobie przynajmniej to wezmę. W sumie warto byłoby tu się przejść. I to kliknąć właśnie. W sumie nie, chyba to coś muszę zrobić. Nie jestem pewny. Choć nie, tutaj to ja byłem chyba. Uuu, o cholera. Nie, naszedłem stąd. Aha, dobra. Mogę wejść na to. Chyba tam nic nie było. Nie, tam nic nie było, dobra. Coś tutaj trzeba było zrobić. Cholera jasna. Właśnie to. O fuck. Dobra, to ładnie wykalkulowałem, nie powiem. No prawie ładnie. Szlag by to trafił, no. Kurde. Load. Quick save. Ale mnie tu pocisnął czereśniak, no nie powiem. A gdzieś tu ich słyszę, cholera. Dobra. To jeszcze przejdę. Zrobię takiego strajfa. Dobra, zrobimy quick save'a teraz. Okej. Quick save. No i teraz nagle dziwnym trafem Pinky Demon się nie pojawił. Nie, no jest. Tu jeszcze jeden. No w końcu. Dobra.
Dobra, walić te rzeczy. W sumie one mi i tak gówno dadzą. Syp, pozbieram to, co mam pozbierać. Okej, to jakieś paczki chciałem powiedzieć, apteczki są, nie ma nic. Dobra. W sumie pamiętam, że chyba tu jeszcze była jedna apteczka. Warto by było je zebrać. Okej. Dobra, idziemy na górę. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Dziękuję. Siemano. Witam serdecznie. Z tej strony Bubu aka Jarek. Z tej strony Kane aka Kane. O, pinki demony. A ten co się zawiesił? Chyba się zawiesił. Jezu, zaś. Dobra, wy tam się Podejdzie ktoś? Au. Naparzajcie się, kurde. Czemu się nie naparzaliście? Koledzy. No patrzcie, jakie mędy, no nie chciały się naparzać. Coś tu jest, jakaś apteczka, coś, cokolwiek. Nie ma cholera, no nic, nic nie ma. Open the door. No dobra, to idziemy dalej. Menda. Leżeć. Siad. I siadło. Siadło na banie. Wow, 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 wow. Spokojnie. Kolego. Koledzy, spokojnie, ej, ej, ej. Dobra, quick save, ej. Pinki demonie, hej, chodź tu. Ao. Nie będziecie już takimi cwaniakami. Dobra, open the door. Tak, tak myślałem, że to będzie Pinki. To pamiętałem. No i dobra. Open the door, open the door i chyba muszę iść tam, nie? To chyba trzeba było niebieskie. Też nie, tu byłem. Nie, cholera już... Nie pamiętam. Nie, no tutaj jeszcze trzeba było iść z tym niebieskim kluczem. Kurwa, nie pamiętam. Mapy tu nie ma, nie? Cholera się pogubiłem już. Ej, kurwa, szybko, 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 szybko. Wypad, wypad, wypad. Kurwa. Chociaż w sumie dobrze, że tu przyszedłem, bo...
Czemu ja w ogóle przyszedłem do wyjścia, powie mi to ktoś? No, że tu przyszedłem, bo pancerz był. To cholera, gdzie teraz z tym niebieskim kluczem trzeba było iść? Chyba gdzieś tutaj. Tutaj albo nie tutaj. Cholera jasna, no. Widzicie, jaka pamięć jest zawodna? Nie no, tu raczej nie. Nie, nie. Ha, nie mogę użyć noża. Tak to bym szybciej szedł. A tu taki chuj. Dobra, jeszcze tu wezmę. Area open. Aha, tam się otworzyło, dobra. No właśnie. W dupę, no. Ale żebym to spieprzył teraz. Aj, nie to. Kurwa. Quick save. No. I teraz możemy. No ty. Polski śmieciu, no w końcu, dziękuję. Dobra, otwieramy. Okej, to się otworzyło. Po prostu nie zauważyłem, źle poszedłem. My fault, my fault. Dobra. Podejdzie tu ktoś? Dobra. Na bank żeś to przeżył. Ale jest kurde klimat, nie powiem, te oddechy, no. Przyprawiają o ciary. Leżeć. O, w dup! Wow, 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 wow. Jezu! Wow. Dobra, quick save. Ja pierdzielę. Coś tu jest, coś, cokolwiek. Jakieś apteczki. No dobra, jest apteczka. Ale to oddechy, no, niszczą jajca, naprawdę. Jest groza. Dobra, quick save. No ty bydlaku, no. Dobra, exit.
Uff. No i dobra, w tym odcinku w sumie to by było na tyle. Się z wami w tym miejscu żegnam i zapraszam na kolejny odcinek, w którym to będzie kolejna mapka. Albo no, w sumie to jest tylko pozbieram chwilę. Ktoś tam lata. Ale sobie mam to w dupie. No i dobra, się z wami w tym miejscu żegnam. A. Patrzcie, chcieli się wpieprzyć na odcinek. No to macie. Ja się z wami w tym miejscu żegnam. Na razie i cześć. No oczywiście wiadomo, tam komentujcie, subskrybujcie, tam bla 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 i tak dalej. Elo.